Było o piwach świątecznych norweskich, <clears throat> było o piwach świątecznych polskich. Wobec tego porozmawiajmy o piwie kooperacyjnym polsko-norweskim. Mowa jest oczywiście o tym piwie. Saint No More Hoppy Dark Ale, ekstrakt szesnaście procent, alkohol sześć i pół procent objętościowo. Piwo uwarzone przez Alebrowar, to jest kontra. Hmm, bardzo fajnie, że tak powiem, kolorystyka dobrana. Piwo jest ciemne, wobec tego ciemna etykieta, ciemny hopheadowy kapsel. Kto brał udział w tej kooperacji? Oczywiście chłopaki z Alebrowaru, a więc Gościszewa z północy, niedaleko mnie. I browar Wehold, Wehold, który przyjechał do Gościszewa uwarzyć, nie, nie browar, ale jedna osoba, która przyjechała uwarzyć piwo według własnej receptury, z własnym pomysłem. Także pomimo tony chmielu użytego do tego piwa, pomysł był, <clears throat> jak to mogliście widzieć chociażby na kanale YouTube Alebrowaru, na uwarzenie piwa drinkable, ale hoppy. Dobrze. Piwo niefiltrowane, niepasteryzowane, skład woda, słody pale ale, pszeniczny, kara aroma, czekoladowy, podkreślony, chmiele Chinook, Simcoe, drożdże U S zero pięć. Chinook, piękny chmiel wpasowujący się w ciemne piwa, chmiel goryczkowy, Simcoe, też coś wspaniałego. Tak, coś wspaniałego. No dobrze, zobaczymy, co Jan Halvor Fjeld nam przygotował za niespodziankę. <clears throat> Lecimy wobec tego z koksem. Szkoda byłoby uszkodzić taki kapselek. Szklanka, no cóż, muszę się trzymać już jednego wzoru. No. Tak to jest z otwieraczami zadychę. Tony czekolady, trochę karmelu i chmiel. To, co lubią hopheadzi najbardziej. Uuu. Tak se wlałem, a tu się okazuje, że No dobra, jeżeli chodzi o, o klasyfikację w piwach świątecznych, ja do końca nie jestem przekonany, czy jest to piwo świąteczne. Oczywiście ja wiem, już mówiłem o tej, o tej, o tej etykiecie, o Mikołajach, candy i tak dalej, i tak dalej. To wszystko niby wpasowuje się w grudzień. E, oceniajmy to wobec tego jako piwo świąteczne, pomimo że tam kiedyś powiedziałem, że to nie jest piwo świąteczne, tylko Hoppy Dark Ale. Aczkolwiek brak jasnej deklaracji producenta, że tak powiem, o tym, że jest to piwo świąteczne. Nie ma takiego słowa na etykiecie. Piwo najciemniejsze ze świątecznych, aczkolwiek e, nadal wpada-, wpadające, nie wiem, czy to będzie widać, nadal wpadające w taki bardzo, bardzo ciemną miedź, z najlepszą pianą, którą do tej pory ja osobiście spotkałem. Tutaj w tulipanie jest ciemno, aczkolwiek tutaj ja widzę głęboko miedziane, że tak powiem, przebłyski. Let's get to aroma. Bardzo przyjemny aromat. Przede wszystkim bije z tego piwa czekolada, ale też e, świetny, klasyczny e, e, sznyt chmielu Chinook, czyli głęboka gorycz, ale taka prażona, czekoladowa, nie jest źle. Aromat nie jest jakiś tam skomplikowany. Bije z tego piwa tylko i wyłącznie prawie czekolada i karmel. Za tym idą jakieś przebłyski, e, przebłyski jakiejś tam podstawy słodowej, e, typu, typu, typu chleb, e, słodownia, jakieś, jakieś tam, ale nie, tu raczej nie ma słodkich aromatów. Trochę biją elementy w nos e, leśno-sosnowe, drzewa iglaste, ba, świerk. Coś takiego jeszcze tutaj jest w aromacie. Oczywiście pochodzi to z chmielu. Czy tu są jakieś przyprawy dane? Bo tak pobieżnie tylko spojrzałem. Nie no, nie ma przypraw. Także no, trudno tutaj mówić o, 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 o czymś naprawdę mm, świątecznym, bo ani tu nie znajdziemy imbiru, ani gałki muszkatołowej, ani wanilii, ani cynamonu i tak dalej, i tak dalej. Za to piana, piana jest całkiem w porządku. Wobec tego cóż, wasze zdrowie.
Śmignąłem gdzieś w necie, ale nie oglądałem degustacji, że jest to piwo trudno pijalne, że zaskakująco dużo goryczki znajduje się w tym piwie. Cóż, nie mogę tego powiedzieć. Oczywiście jest gorycz, no skłamałbym, gdybym powiedział, że jej nie ma. Ale kurka wodna. Co tu jest napisane? Nie strasza nam gorycz. Nie ma, słuchajcie, tak na poważnie. No na pewno nie jest to słodki ulepek świąteczny z pięknymi przyprawami, ze śliwkami, cynamonem, imbirem, wanilią, gałką muszkatołową, ba, zielem angielskim czy czymś w tym stylu. Myślę, że jest to solidne piwo kooperacyjne. Jan tutaj e, przyjechał uwarzyć piwo pijalne i to jest piwo pijalne. Takiego piwa mógłbym wypić więcej niż dwie butelki, nawet na święta. Właściwie dlaczego nie? No na święta. Piana nawet w tym chińskim beznadziejnym szkle oblepia bardzo ładnie. Zauważyłem, że szkło musi być z jakiegoś dziwnego e, piasku, kwarcu, nie wiem. Może tu jest jakaś domieszka, kurczę, chińska. E, słabo się pije, pienią piwa w tych szkłach. Aczkolwiek do degustacji, żeby było śmiesznie, jest dosyć fajnie, bo jest mocne przewężenie i tutaj wszystko widać naprawdę. Kolor jest piwa świątecznego, piana jest lepsza niż w świątecznym piwie, aromat, e, jeżeli mielibyśmy klasyfikować, chociaż nie ma takiej klasyfikacji, nie ma piw świątecznych, no to jest biedniejszy ten aromat od piw świątecznych, a z drugiej strony to piwo nie powoduje zmęczenia materiału. Goryczka spowodowana chinookiem doskonale przeciwstawia się mocy czekolady <clears throat> i myślę, że tego tutaj po tym piwie można byłoby spokojnie oczekiwać. I to jest. Piwo jest pijalne, piwo dla mnie jest solidne, jest dobre. Czy bardzo dobre? Hmm. Jeżeli ktoś by mi powiedział, że to jest piwo świąteczne, no to powiedziałbym, że to jest średnio dobre. Aczkolwiek, bo oczekiwałbym co? No, przyprawowości, rozgrzewania z, nie wiem, imbiru. A ja za imbirem tak na, naprawdę nie, prze, nie przepadam. Wobec tego myślę, że jest całkiem solidna pozycja, nawet na święta. Yy, miałem do wyboru jasną również wersję. Nie kupiłem jej, ponieważ uwielbiam piwa ciemne. sześć i pół procent alkoholu. Nie czuć tutaj w ogóle alkoholu. Nic.
Ekstrakt <clears throat> szesnaście stopni robi swoje. Piwo nie jest wodniste, ale też nie jest za gęste. Jest w sam raz. Powiedziałbym, że to piwo ma nawet mocne ciało. W odróżnieniu do piw typowo świątecznych, chce mi się tutaj dolać tego piwa, chce mi się tego piwa spróbować. Pianka cieszy wzrok. Chinook cieszy moje zmysły spostrzegania goryczki. Ciekawe, ile I B U tutaj jest, ale słuchajcie, powiem wam tak. Aż przy tym ekstrakcie może być zakłócony odbiór I B U. Nie wiem. Nagazowanie jest średnie. Eee, powiedziałbym nawet, że średnie, tak, średnie do, czy do niskiego. Piwo w szkle w ogóle nie pracuje. Na języku daje znać to nagazowanie. <clears throat> Powiedziałbym, że średnie to nagazowanie jest. Hmm. Pewnie ciut mocniejsze nagazowanie spowodowałoby większe odczuwanie goryczki. Eee, co do I B U. I B U nie powala, nie wiem, co powiedzieć. Ja bym to dał na między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt I B U i tyle. Nie wiem, czy nawet za wysoko. Może za wysoko. Pomimo <clears throat> słodkości czekolady, to piwo jest bardziej wytrawne niż słodkie. W związku z tym no to, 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 to Chinook kontruje czekoladę i nic więcej. I to piwo jest wytrawne, jest um, gorz-, lekko gorzkie, ale ja takie piwo uwielbiam. Dlatego mój odbiór tego piwa nie jest taki, jakbym się spodziewał, czytając pobieżnie coś, że to piwo jest w ogóle niepijalne. To piwo jest pijalne, jest orzeźwiające, na pewno ugasi pragnienie, jeżeli takie będzie, na przykład po tatarze z łososia albo w ogóle tatarze wołowym. Po karpiu to nie wiem. Jest dobrze. Czy to jest top trzy? Tak, myślę, że to piwo wskakuje na, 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 na moje świąteczne top trzy. Yy, zostało jeszcze piwo Czarny Koń do przetestowania, to typowo świąteczne yy, od lekarzy. Yy, także zobaczymy, yy, co wybiorę na końcu na pierwszą trójkę.
To piwo na pewno jest na pudle. Dosyć ciekawym piwem świątecznym było piwo jurajskie. O dziwo. Całkiem, całkiem, naprawdę bardzo przyjemne piwo. Eee, czy norweskie piwo się załapie na top trzy? Oj, będzie ciężko. Będzie ciężko i wydaje mi się, że, e, że na razie jest słabo e, z podium. Mhm. Naprawdę przyjemne piwo. Do zobaczenia w ostatnim odcinku przeglądu piw świątecznych.